Do licytacji na scenie na pewno będzie złote serduszko. Już drugi rok z rzędu mamy możliwość to serduszko posiadać, bo to też nie jest takie łatwe. Tych serduszek jest tylko sto, sztabów jest bardzo dużo. My mamy numer dziewięćdziesiąt dziewięć, więc to też taki fajny numer, bo wiadomo, że albo jedynka, albo stówka, no jakby nie, nie mamy możliwości ani tej jedynki, ani stówki, więc to dziewięćdziesiąt dziewięć jest takie bardzo fajne. Na Allegro mamy obrazy i, i one teraz chyba są takie najbardziej atrakcyjne, z tego co jeszcze wczoraj patrzyłam, to miały największą kwotę. Ale no, tak jak mówię, jeszcze zbieramy teraz te fanty od włodarzy miasta, także to taka wisienka na torcie, można powiedzieć. Wszyscy na to zawsze czekają, co to będzie. No i mamy wielu y, takich sympatyków Mosznej i to wiem, że dzisiaj już odbierzemy. Dziś widzimy się w Urzędzie Marszałkowskim, jutro idziemy do Wojewódzkiego Urzędu Pracy, w środę idziemy do pani wojewody, a w przyszłym tygodniu jesteśmy umówieni do pana prezydenta, także taki intensywny teraz czas, ale to jest już taki emocjonujący czas i, i gdzie już jesteśmy napędzeni super energią.